Pytałem pana, czy w organizacji wyborów nie posunęliście się państwo za daleko i odpowiedział pan, że wybory korespondencyjne były bezpieczniejsze. I chciałem pana zapytać, czy to nie był jednak wybór mniejszego zła, ale jednak zła, bo czy te wybory były bezpieczne według pana, nie bezpieczniejsze, czy bezpieczne? Czy wybory korespondencyjne były według pana bezpieczne?
Ponieważ pan, pan przewodniczący Joński się odwoływał do moich luk pamięci, to ja, to ja,
A ja bym bardzo prosił na pytanie.
Może pan odpowiedzieć na pytanie, naprawdę. No pytamy pana, pan tego nie pamięta, tamtego pan nie, nie wie pan, z kim się spotykał. No po to jest komisja, żeby zadać pytanie panu odnośnie wyborów kopertowych. Niech pan odpowie na pytanie pana posła.
ponieważ pan przewodniczący Joński się odwoływał do luk pamięci, to ja chciałem tutaj powiedzieć o tym, że mam dla odświeżenia jego luk pamięci.
Panie,
Może pan, czy może pan odpowiedzieć na pytanie? Hmm.
Jest prezent taki dla pana przewodniczącego Jońskiego, Powstanie Warszawskie, Powstanie Warszawskie tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.
Ja, ja, ja chcę panu powiedzieć, że panu raport, panu raport, panu raport, panu raport oczywiście wręczymy. Tam też będą zawiadomienia do prokuratury, chcę panu powiedzieć. Nie wiem, czy ten uśmiech panu nie zejdzie wtedy z twarzy. E, nie informuję. Ja nie straszę. To wy straszyliście, o czym słyszeliśmy od pana wicepremiera Gowina i pana Wypija. E, uśmiech wyrzucenia w błoto sto milionów. No faktycznie, to ludzie u pana, u pana, na pewno u pana to zapamiętają. A teraz może pan odpowiedzieć na pytanie? A może pan teraz odpowiedzieć na pytanie? Po happeningu, który pan zrobił?
panie pośle, ja mam taką prośbę.
Panie przewodniczący, czy pan, czy pan będzie wyłączał ten guziczek, czy ma pan odwagę wysłuchać tego, co mam do powiedzenia?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle Morawiecki, mam do pana prośbę. Nazywam się Bartosz Romowicz.
Panie pośle.
Nie nazywam się Dariusz Joński. I jeżeli...
Ale pan nie przeszkadza, panie przewodniczący. Przewodniczący Joński się boi.
Ale na moje pytanie...
To
Przywołuję pana do porządku, panie Morawiecki.
Na moje...
Zaskoczyło to pana? Nie dziwię się.
Na moje pytanie odnosi się pan do pana przewodniczącego Jońskiego. Nie wiem, czy to jest jakaś choroba, czy to jest jakiś problem wewnętrzny, ale bardzo proszę.